Ja, ja.
Cześć, witam Was na Puszyńskich Włościach. Jest to pierwszy odcinek. Dzisiaj zaczniemy od razu od ciekawostki, którą sprawdzaliśmy w tym roku. Jeśli na pewno słyszeliście, za mną chodzi nasze osiem owieczek, które jak co roku trzeba oszczyc na wiosnę. I problem jest taki, że później z wełną nie ma co robić, można ją wyrzucić, no bo ciężko ją przerobić, tak żeby ona nadawała się do przerobienia, to raz średnio ze świniarek wełna się do czegoś nadaje. Dwa, musiałaby być profesjonalnie szczyżona, a mi szczyżenie owcy zajmuje trzy godziny i robię to średnio profesjonalnie. Także no, ta wełna nadaje się w zasadzie tylko albo do wyrzucenia, albo, albo do spalenia. No ale, ale żeby nie było tak źle, to postanowiliśmy tą wełną wyściółkować grządki. I zaraz Was zaproszę do części naszego ogródka przydomowego i pokażę Wam jedną grządkę, którą właśnie wyściółkowaliśmy wełną. Zobaczycie, co z tego wyszło. Także zapraszam, zapraszam Was już serdecznie do ogrodu.
Ja, ja. Nie potrzeba mi nic więcej.
No, także udało się, jesteśmy już w naszym ogrodzie warzywnym, warzywniaku i korzystając z tej pięknej pogody końca października e, przygotowujemy grządki już na wiosnę, ale zanim te grządki e, tegoroczne zostaną e, przygotowane, właśnie zakryte, chciałbym Wam pokazać, jak spisała się wełniana ściółka, która z założenia miała trzymać wilgoć w ziemi i być antychwastowa. My wełnę mamy oczywiście z naszych owiec, które szczyżemy, no ale jest to w tym momencie w większości odpad, tak? No bo mało kto korzysta z wełny jako takiej. Także jeśli, no ja znam przynajmniej dwie osoby tutaj, powiedzmy w promieniu trzydziestu kilometrów, które mają owce i nie mają co robić z wełną, tak? No ona w zasadzie albo leży im w workach i czeka na jakiegoś szaleńca, który ją zechce kupić po strasznych, e, strasznych pieniądzach, około dwóch czy tam czterech złotych za kilogram. No czyli to są w zasadzie żadne pieniądze w dzisiejszych czasach. E, Albo ją wyrzucają, tak? No ta wełna z takich przydomowych hodowli, w zasadzie takich indywidualnych, gdzie tych owiec jest pięć, dziesięć, piętnaście, no do niczego się nie daje, nie opłaca się tego transportować, nie opłaca się tego przerabiać. Także można ją wyrzucić, można czekać i sprzedać za grosze, które w zasadzie no nie warte są nawet tego czasu z e, maszynką do strzyżenia owiec poświęconą, a można ją wykorzystać w ogrodzie, do, do czego Was e, zachęcam, bo to naprawdę działa. Chodźcie, pokażę Wam, co tutaj się wydarzyło. Przy pomidorach i chciałem Wam właśnie pokazać tą grządkę, która jest wyściółkowana wełną. I słuchajcie, ona była wyściółkowana w maju. Od tego czasu nic tutaj nie robiliśmy. Inne grządki ściółkowaliśmy tak jak zawsze po prostu skoszoną trawą, żeby to nie zarastało chwastami, żeby trzymało wilgoć, żeby ta ziemia po prostu nie leżała tak goło odkryta. To się ogólnie sprawdza, no ale wiadomo, zawsze trzeba i dorzucić trawy. Tak myślę, że z dwa razy w sezonie do grządek dorzucamy skoszonej trawy. No i oczywiście te chwasty gdzieś tam przerastają, trzeba je powyrywać. A ta grządka z wełną, która tutaj jest po mojej lewej stronie, zobaczcie, po prostu to jest niesamowite. Od maja ona sobie tak tutaj leżała i jak dobrze się przypatrzycie, to faktycznie są tutaj, jest mniszek, jest cebula, która, która tutaj wcześniej też rosła i ona po prostu była pomiędzy ta wełna położona i gdzieś na obrzeżach jest perz, trawa i tak dalej, tak? Ale tutaj w samym centrum, gdzie faktycznie ta wełna była położona, no w zasadzie nic nie wyrosło przez cały sezon, a jak spojrzymy tutaj pod, pod tą wełnę, no zobaczcie, no tu jest po prostu ziemia, tak? Tutaj nie ma żadnych, żadnych, e, żadnych nawet nowych źdźbeł trawy, że tak powiem. E, to, co jeszcze zauważyła żona, kiedy tutaj chodziła do tych pomidorów je oglądać, e, to to, że tutaj e, nie było żadnych e, szkodników. One po prostu jakby tej wełny unikały, w sensie tego nie wiem, czy zapachu, e, czy jak to powiedzieć, ale nie było tutaj żadnych meszek e, i niczego, co by nam te pomidory zjadało. E, także naprawdę wełna pod kątem ściółkowania okazuje się według nas całkiem dobrym rozwiązaniem. Tym bardziej, że jest ona e, bardzo tania. Słuchajcie, no naprawdę za cztery pięć złotych możecie już kupić kilo wełny, a tutaj na taką grządkę gdzieś półtorej metra na pięć, no to wyjdzie może dziesięć kilo. Ja wiem, że pomyślicie, że to jest pięćdziesiąt złotych powiedzmy, tak? No na taką grządkę, jeśli nie macie swoich owiec. No ale z drugiej strony, licząc roboczo godziny za odchwaszczanie tego terenu, czy dorzucanie tutaj trawy i całą robotę, plus ewentualnie walkę ze szkodnikami, ja myślę, że warto. I, i słuchajcie, jeszcze jedna sprawa, bo myśleliśmy, że tutaj może być problem z grzybami, tak? Że ta wełna po prostu, mając tą wilgoć od spodu i jak popada z góry też, w środku tam się zacznie coś dziać, że zacznie to pleśnieć, no i tyle z tego będzie. E, No to naprawdę w sumie trochę pachnie ziołami. <laughs> Także z tym się nic nie dzieje przez cały sezon. No, ja jestem w dużym szoku, wam powiem szczerze, jak to sprawdzaliśmy tutaj no, dwa tygodnie temu, jak to wygląda, że ta wełna, która jest po prostu ścięta z owiec i rzucona tutaj na tą grządkę, jak ona się świetnie spisuje. Polecam wam z całego serca, żebyście sprawdzili, jak to działa. Z owcami jest jeden problem, ciężko je złapać. Naszą rasą, którą tutaj hodujemy, to są owce świniarki, rasa pierwotna, która nie potrzebuje owczarni, zimą sobie może spać na zewnątrz i w ogóle im w zeszłym roku minus piętnaście stopni nie przeszkadzało, żeby wejść, wyjść ze swojej stodoły i po prostu spać na śniegu. Także to sobie w tych owcach cenimy, że są w miarę bezobsługowe, odporne na choroby. Także jako taka przydomowa hodowla owieczek, które są raz kosiarką, dwa dostarczycielem wełny do ogrodu, trzy oczywiście owczego obornika, który też wykorzystujemy w ogrodzie jako nawóz. Rasy pierwotne pod tym kątem świetnie sobie radzą. Mięsa z takich owiec jest niedużo, mleka też niedużo. Plenią się średnio, bo zazwyczaj to jest jedna owieczka z jednej owcy, z jednej maciorki, także tutaj biznesu dużego, hodowlanego na owcach pierwotnych nie ma, ale zawsze można je skrzyżować z jakąś czy to rasą mięsną i wtedy już pod kątem jedzenia będzie kilka kilogramów więcej. Ale to innym razem. Na razie mamy świniarki. E, tutaj całość to jest stary sad. E, ja mam podejrzenie, że ten płot, który ten stary sad e, okala, jest jeszcze też przedwojenny, także tutaj często pojawiają się dziury. Owce czasem nam uciekają. E, trzeba je policzyć. Powinno być osiem sztuk. Tylko jak to zrobić? Chodzić, biegać? Pokażę wam idealny sposób. Każda nasza owca, jako że mamy dzieci, ma swoje imię. Najmądrzejszą owcą, która w tym sadzie się wypasa, jest Tekla, która nauczyła się reagować na swoje imię. Tekla, Tekla, Tekla! I zaraz je policzymy, słuchajcie.
Świniarki są bardzo płochliwe, co zresztą na pewno zauważyliście. Jest osiem sztuk, także dzisiejsze liczenie zakończyło się sukcesem. To mam.
Ja, ja. Nie potrzeba mi nic więcej, nic więcej.